A teraz zapraszam do rozmowy panią Magdalenę Wontek, założycielkę i dyrektorkę Prywatnej Szkoły Podstawowej nr 5 Twoja Przyszłość w Sosnowcu oraz pana Roberta Górniaka, wicedyrektora tej szkoły. I dodam od siebie, że pan Robert Górniak jest wielu z państwa doskonale znany jako osoba prowadząca znany i bardzo cenny, jak to nazwać, fanpage, serwis Dilerzy Wiedzy. To jest właśnie ta osoba niezwykle skromna i niezwykle zasłużona. Zapraszam państwa.
Dzień dobry, witam serdecznie. Gratuluję wytrzymałości, że do tej pory jeszcze tak dużo jest nas na sali. I dlatego, proszę Państwa, że tak naprawdę moglibyśmy się podpisać pod wieloma prezentacjami. Nasza w żadnym wypadku nie będzie mówiła o tym, co my w szkole robimy. Zaczynamy tylko od tego, że w 1994 roku stałam się dyrektorem i właścicielem szkoły podstawowej, ale co najważniejsze, w 1992 roku, proszę Państwa, mój syn poszedł do pierwszej klasy szkoły prywatnej, wtedy takiej szkoły, która rozpoczynała swoją działalność. I co się działo? Ja przez pierwszy rok zorientowałam się jako rodzic, a jestem socjologiem z wykształcenia i pracowałam na uczelni z dorosłymi osobami, nie myślałam w ogóle o pracy z takimi maluszkami. Przez pierwszy rok pokazano mi, jak naprawdę ta szkoła prywatna mogłaby wspaniale prowadzić dziecko ku przyszłości. Kolejny rok pokazał nam, rodzicom, jak przez zachłanność i oszczędność można to wszystko zniweczyć. I pod koniec drugiej klasy mojego syna zostałam zobligowana przez wspaniałych rodziców naszej klasy do tego, żeby znaleźć szkołę, która przejęłaby całą naszą dwunastkę. I proszę mi wierzyć, ja wtedy przejechałam dookoła Sosnowca, gdzieś w granicach 20 kilometrów, każdą szkołę prywatną, która była. Przy czym wtedy już miałam w głowie tą wizję, jak ja chciałabym, żeby ta szkoła wyglądała. No i trafiłam do jednej z wspaniałych pań, wtedy wicedyrektor jednej ze szkół społecznych. I ona mi powiedziała tak: dziecko, jeżeli ty masz takie możliwości w postaci pomocy mojej mamy i masz taką wizję, to ty sobie tą szkołę załóż, bo takiej jak chcesz, to nie znajdziesz. I tak w 20 czerwca w 94 roku znalazłam budynek, który tak wyglądał, proszę Państwa. A 1 września, no to nie do końca w 2019 roku już wyglądał tak, ale 1 września 1994 roku mogliśmy rozpocząć naukę z 4 klasami, 22 dzieci, 4 nauczycieli. I pomimo tego, że to jest szkoła prywatna, gdzie faktycznie to na początku nie było zaangażowania rodziców, moja rodzina, najbliżsi, znajomi i wielu, tak jak tu Jola Kałuża mówiła, budowlańców, którzy nie zawsze się nadawali do tego, co robią. Udało się rozpocząć 1 września. Ja z niewyspania, bo do godziny 2 w nocy jeszcze sprzątałam w szkole, to na pierwszym rozpoczęciu roku szkolnego pomyliłam wizytatorów z inspektorem Wydziału Edukacji. Do dzisiejszego dnia śni mi się to po nocach. I proszę Państwa, w 2019 roku, w styczniu, przechodziliśmy do nowego budynku. I wtedy miałam możliwość naocznie przekonać się, że pomimo tego, że to jest szkoła prywatna, gdzie ja jestem dyrektorem i organem prowadzącym, mogę liczyć zarówno na nauczycieli i na rodziców, nie tylko w takich sytuacjach klasycznych szkolnych, ale trzeba było w ciągu 3 dni przeprowadzić całą ogromną szkołę do drugiego budynku. Słuchajcie Państwo, ja nie wiem, kiedy się to zdarzyło. Naprawdę, ja się zajmowałam sprawami związanymi z papierami i dokumentacją, a to wszystko zdarzyło się tak gdzieś poza mną. No i gdyby nie nauczyciele, dyrektorzy, no to jeden człowiek nawet z najlepszą wizją nie miałby szans tego zrobić.
Ja się teraz wtrącę, bo chyba rzeczywiście to, co Magda mówi na temat tego przeniesienia się, to ja chciałbym pokazać mniej więcej te wszystkie zmiany, które nas czekały przez ten cały czas. Tutaj odniosę się do tego, co pan doktor Rozmarynowski powiedział, przedstawiając raport z całego projektu. Nazwa projektu to Jak chcieliśmy zmieniać świat. Natomiast oprócz tego ważne jest jeszcze to, jak bardzo chcieliśmy zmienić się przez ten świat, który nas zmuszał do zmian. Bo wszyscy Państwo, którzy tu jesteście, tak naprawdę nie tylko wy zmienialiście coś, ale też musieliście się dostosować do tych zmian, czasem społecznych, czasem politycznych, czasem prawnych, tak żeby nadal tutaj móc przyjść i powiedzieć tak, od 30 lat ta szkoła istnieje. Ja nie wiem, ile szkół zostało założonych te 30 lat temu, ale na pewno nie wszyscy są w stanie teraz tutaj przyjść i powiedzieć, nadal prowadzimy tę szkołę. Natomiast faktycznie te zmiany, które trzeba było zrobić, tak jak w naszym przypadku, zmiana szkoły ośmioletniej w sześcioletnią, otworzenie przedszkola, otworzenie liceum, otworzenie gimnazjum, zmiana z powrotem na ośmioletnią, czy to, co Magda powiedziała właśnie a propos przeniesienia szkoły, to było w trakcie roku szkolnego rzeczywiście, więc naprawdę przedsięwzięcie było ogromne, no ale udało się faktycznie.
Jesteśmy teraz w nowej szkole, nie mamy problemu z naborem na rok do przodu, więc myślę, że to jest najlepszym potwierdzeniem tego, jak dobrze działamy. Także przeszliśmy z tego architekt wspólnoty na pragmatyk jakości. Na pewno, jeśli mogłabym się odnieść tutaj do raportu. I ja chciałam na koniec jeszcze powiedzieć taką rzecz. To, co Ania Sobala mówiła, że ta wizja, otwartość i tak dalej, wszystko jest ważne, ale wiecie Państwo, tak mi się wydaje, dlaczego niektóre szkoły publiczne mają problem, bo każdy z nas, jak zakładał tą szkołę, obojętnie czy to było 30 kilka lat temu, czy 5 lat temu, każdy z nas miał tą wizję, wiedzieliśmy, co chcemy robić i wiedzieliśmy, w jakim kierunku ta nasza szkoła ma podążać. Nie byliśmy tylko dyrektorami z konkursu. I to jest ten taki ważny wniosek, a takie przymrużenie oka to jadąc wczoraj w tej zaspie mówiliśmy z Robertem, że takie mam wrażenie, że w naszej szkole działa kret z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Ponieważ od wielu, wielu lat, naprawdę, ja nie będę ich teraz wymieniać, ale jest kilka albo kilkanaście przykładów rzeczy, które nie ja, ale nasze grono wymyślało i potem po roku czy po dwóch dowiadujemy się, że ministerstwo wprowadza to jako obowiązek. Pamiętacie, w gimnazjum były te warsztaty takie humanistyczne i przyrodnicze, projekty. Myśmy to robili 2 lata wcześniej. Teraz od tamtego roku już prowadzimy fakultety takie, że uczeń sobie wybiera przedmioty, które chce tam po przerwie robić. No i jeśli by, nie wiem w jakiej wersji wejdzie reforma, to to też przecież jest jednym z elementów, więc mam nadzieję, że kiedyś ten kret się ujawni.
A ja muszę powiedzieć a propos tego, co pani Anna powiedziała w którymś momencie, bo wyciągnęła to, że przewija się tutaj słowo zaufanie faktycznie w tym, co robimy. Zaufanie albo nauczycieli, albo rodziców, albo instytucji oświatowych. Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o zaufanie rodziców przede wszystkim, to my sobie musimy uświadamiać to, że tyle czasu trzeba, to znaczy trzeba być na rynku rzeczywiście te 30 lat, żeby móc mówić to, co państwo też mówiliście tutaj, że przychodzą absolwenci, żeby zapisać swoje własne dzieci. Tego to się nie zdarza w szkole, która no, istnieje 10 lat. To się zdarza w szkołach publicznych, ale zwykle dlatego, że no, ze względu na rejonizację i tak te dzieci muszą trafić do tej szkoły.
Siłą rozpędu, tak.
Natomiast u nas niekoniecznie to się musi zdarzyć, natomiast strasznie miło jest właśnie usłyszeć, tak jak ostatnio, kiedy ja siedziałem w sekretariacie i weszła pani młoda, która dopełniała procedur związanych z zapisaniem dziecka do pierwszej klasy i usłyszałem za plecami, pan mnie uczył angielskiego 20 lat temu. To naprawdę było bardzo fajne.
Ja myślę, że to, co pani tak proszę losować, a ja bo muszę swoje trzy słowa, bo się uduszę, że to do tego, co pani dyrektor powiedziała, że jednak też kwestia po prostu tego, że w tej roli, w której państwo są, odpowiedzialność.
Będzie na mnie.
To jest coś takiego, co jest bardzo wymierne i co od razu jakby przynosi jakąś informację zwrotną i reakcję, nie? Jak wam idzie? W szkołach publicznych różnie z tym bywa.
Uwaga. Co w dotychczasowej, znanej pani panu historii szkoły było dla jej społeczności największym wyzwaniem?
No to o tym właśnie mówiliśmy.
Znaczy, tak, znaczy najważniejsze chyba było rzeczywiście to przeniesienie szkoły i te zmiany, które były wymuszone choćby przez zmiany w prawie oświatowym.
Ja chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że to, co Robert mówił o zmianach, które nas czekały, to ja muszę, bo ja teraz się uduszę, powiedzieć, jak tenże człowiek, słuchajcie, się zmienił, ponieważ ten pan trafił do nas, do szkoły tylko dlatego, że mieszka na tej samej ulicy, gdzie był nasz pierwszy budynek i szedł.
Znaczy ja szedłem do innej szkoły złożyć papiery, taka jest prawda. Zobaczyłem na końcu szkoły, znaczy tam gdzie była Dziewicza właśnie, zobaczyłem na końcu ulicy budynek, było napisane prywatna szkoła, mówię, a to najpierw zajrzę tutaj, no i tam już zostałem. <laughs>
No i błogosławię, że byliśmy na tej samej ulicy.
Błogosławieństwo przypadków, nie?
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.